Z przyjemnością przyjmę zaproszenie do programu na żywo, nawet jeśli padnie ono ze strony redakcji mediów gadzinowych, które od lat stosują wobec mnie cenzurę i wykluczenie, i generalnie nie wątpię, że wspólnie, a do wyjaśnienia pozostaje, czy w zmowie, czy w porozumieniu, dążą do zadania mi śmierci co najmniej cywilnej. Chociaż nagonka w mediach skutkuje też oczywiście cyrkulowanie w przestrzeni publicznej rozmaitych gróźb karalnych, na co się nie użalam osobiście specjalnie, tylko zwracam Państwu uwagę na to, do czego przykładacie ręki czy mikrofonu, powtarzając kłamstwa moich oszczerców, kłamców, którzy tutaj są przez prokuraturę powołani na świadków i których konfabulacje, których fantasmagorie dały kanwę tym oskarżeniom, które do sądu zostały wniesione. No Państwo to powtarzacie i czas, żebyście i wy skorzystali z tego, że jest rozprawa, że właśnie w sądzie fakty stają w świetle dnia, w blasku reflektorków, będą odtworzone filmy, więc jeśli na przykład, w co nie wątpię, akurat radio reżimowe zwane polskim zupełnie gołosłownie, jeśli wyciąga teraz do mnie życzliwie mikrofon, no to proszę sprawdzić, ile razy powtórzyliście kłamstwa tak ewidentne, jak na przykład przypisywanie mnie roli agresora, napastnika w sytuacji, którą przecież notabene sami, także i wy, telewizjo WSI24, także i wy szereg razy przecież reprodukowaliście na waszej antenie tę akcję, w której w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej na posła napada osoba trzecia lub piąta, nie wiadomo od której strony liczyć, kopie, pluje, znieważa, spotwarza, po czym opowiada wam, że to ja napadłem i że ja wygłosiłem jakieś nieżyczliwe do tej nieszczęsnej damy słowa. Napaść poprzez pedagogikę wstydu i tresurę Polaków, maseczkową czy propagandową. Niemcy sprowadzają Polaków do parteru i każdy, kto się temu sprzeciwi, każdy, kto na przykład sprzeciwi się Sprzeciwi się spotwarzaniu mojego narodu przez propagandystów za niemieckie pieniądze w stolicy Polski z zaangażowaniem Uniwersytetu Stołecznego Warszawskiego, a tak było. No i każdy, kto się temu sprzeciwi, tego obsmarujecie, odsądzicie od czci i wiary. To smutne. Smutne i szkodliwe. Tak, także i wy, telewizjo Polsat, weźcie to sobie do serca i nie idźcie dłużej tą drogą. Przejdźcie na polską stronę. Zapraszam do szerokiego frontu gaśnicowego, który idzie odzyskać niepodległość, prawda? Naprawdę, nie reprodukujcie ani żydowskich, ani niemieckich, ani ukraińskich czy marsjańskich kłamstw na temat Polaków. Nie idą po mnie, idą po nas, po was również. Idą, ja tylko stoję im na drodze. Po was również idą, bo wiecie państwo, w toku tej judenratyzacji polskiej polityki, czyli abdykacji z władzy i kontentowania się przez władze najwyższe warszawskie rolą podwykonawców, tych, którzy implementują, prawa nie stanowią, tylko wdrażają, wprowadzają, co tam starsi i mądrzejsi z eurokołchozu każą, to oni tu implementują. No powstały strefy eksterytorialne, Auschwitz, Birkenau, Polin w Warszawie, jeden, a Czerska, pierwsza gwiazda śmierci, udało mi się w swoim czasie
Czerska. Przepraszam, Ościerska.
spopularyzować tę nazwę. No, szanowni państwo, jak judenratyzacja, to należy liczyć się z dalszymi logicznymi konsekwencjami. A historycznie te logiczne konsekwencje są takie, że na koniec policja gettowa i żydowskie gestapo, i żydowscy szmalcownicy jedni drugich pakują do ostatniego wagonu na Umschlagplatzu. Tak? I tak się to kończy. Więc czas przejść na polską stronę, bo jak nauczał Rebe Schneerson z piekła rodem, wasz, jak rozumiem, mistrz i autorytet, ten, którego portret był wystawiony w Sejmie w 2023 roku, tuż obok tego świecznika, Rebe Schneerson, co odczytałem dzisiaj Wysokiemu Sądowi, no, dzielił ludzi na ludzi i podludzi. I nawet szabesgoje nie mają u niego dyspensy. Ostatecznie oni też idą na zatracenie i do pieca. Bo tylko Żydzi się liczą dla tych strasznych rasistów. A ja nie jestem rasistą. Ja nie jestem zwolennikiem apartheidu i ja upominam się o konstytucyjną równość wobec prawa. A otóż eksponowanie portretu Schneersona Emblematyczne, bo przecież pars pro toto wielu innych rabinów, generałów, ministrów dziś w państwie położonym w Palestynie, dziś i od paru lat powtarza znowu, że Palestyńczycy to nie ludzie, że to bydło, to zwierzęta. Więc eksponowanie takich portretów jest podżeganiem do przestępstwa. Jest podżeganiem do łamania konstytucji. Konstytucja, równość wobec prawa, cywilizacja łacińska, standard, którego ani talmudyści, ani inne antycywilizacje, które nigdy tego wzorca nie poznały, nie zaznały, nie respektują. A tu jest Polska i chciałbym, żeby nie było możliwe dzielenie ludzi na kategorie. Ludzi i podludzi. Chciałbym, żeby nie było stref eksterytorialnych jak Auschwitz-Birkenau, gdzie, może pan jeszcze o tym nie wie, tam prawie jakby wizę trzeba dostać, żeby wejść do Oświęcimia, bo nie można tak z buta wejść i zwiedzić muzeum. Tam trzeba wcześniej rezerwować miejsca, zgłosić się i nie można zwiedzać bez takiego kuratora, narratora, który tam nad uchem jedynie słuszną, jedynie poprawną wersję historii XX wieku podaje. No, szanowni państwo, upominam się o sprawę polską, sprawę publiczną. W waszym to jest interesie, żeby nie było ludzi i nadludzi. W waszym to jest interesie, dlatego że gdybyśmy się na to zgodzili, no to cóż, szczyt aspiracji, które się przed wami, trzeba przyznać, otwierają. To jest właśnie zgłosić się do jakiegoś żydowskiego gestapo, zgłosić się na jakiegoś szmalcownika czy kapo obozowego i wtedy można nawet nieźle innym wejść na głowę, innych okładać pałką propagandową i czuć się przynajmniej przez chwilę takim ibermenszem. Ale na koniec okazuje się, że brak niepodległości, brak suwerenności nikomu nie wychodzi na zdrowie. 12 stycznia o 9:00 ciąg dalszy tego serialu, który gdyby rzeczywiście sąd, co nie jest cały czas pewne, chciał wnikliwie, dogłębnie i rozlegle te wszystkie sprawy, które nie ja przecież ze sobą połączyłem, tylko prokurator. Gdyby sąd chciał te sprawy rozpatrywać, no to byłby nie tylko serial, ale może nawet kolejne sezony tego serialu. Zobaczymy.
Minister Kierwiński powiedział dzisiaj, że Konfederacja Korony Polskiej jego zdaniem jest na granicy delegalizacji.
Zapraszam.
Co pan o tym sądzi?
To nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Już dawno parę dni temu.
Parę dni temu.
Szanowni Państwo, no to jest bardzo ciekawe i to podnieśliśmy we wniosku o zmianę składu sądzącego. Tu sądzi jeden sędzia, no więc tego jednego sędziego warto by wymienić na innego, ale ten wniosek został już odrzucony. Dlaczego go w ogóle złożyliśmy? No właśnie dlatego, że z samej góry Minister Sprawiedliwości i jego koleżkowie z rządu warszawskiego no ewidentnie wpływają bezprawnie na wymiar sprawiedliwości. Ewidentnie dociskają pana sędziego, który się dwoi i troi, no i jakieś tam ustanowił terminy, no ale przecież jak mówi minister sprawiedliwości, że on oczekuje, że ta sprawa zakończy się nie później niż w marcu, kwietniu, no to czy pan minister Żurek ma dar prorokowania? Czy on ma szklaną kulę, że on wie, że się sprawa zakończy w marcu, kwietniu? Zastanówcie się państwo nad tym. Nie idą po mnie, idą po was, ja tylko stoję im na drodze. Czy chcecie, żeby taka była praktyka bezprawia w Polsce, że ministrowie zadaniują sędziów i z góry im zadają terminy, w jakich się mają zmieścić? A wczoraj pani wiceministressa niesprawiedliwości, prawda, takie się wypsnęło, że sąd nałoży karę. A jakże to tak ona z góry wie, że jakąś karę nałoży? Żeby była kara, to musi być wcześniej orzeczenie o winie. Żeby była wina, musi być delikt. A tu poseł działał, wykonując swój mandat, działał w stanach wyższej konieczności, kontratyp oczywisty, nie ma żadnej winy i ba, nikt konia z rzędem, kto tutaj udowodni jakieś zbrodnicze zamiary, bo nie było tych zbrodniczych zamiarów, bo był zamiar w każdej z tych sytuacji obrony Polaków, rodaków, na przykład przed terrorem covidowym, przed przymuszaniem do szprycowania, straszeniem, że się straci pracę. Was to nie dotknęło? W waszych redakcjach? No, wyście przyjęli te zasady, więc może was nie dotknęło, ale niektórzy żyli steroryzowani, niektórzy nie przeżyli, 250 000 zgonów nadmiarowych. I ja teraz staję przed sądem dlatego, że wystąpiłem w obronie moich Polaków, rodaków, w jednym z tych przypadków, no ten akurat trafia przed sąd. Bronię prawa Polaków do zachowania wolności, zdrowia, życia, majętności, do zachowania ich tożsamości. Tego wszystkiego bronię, szanowni państwo. No i zobaczcie, naprawdę pomyślcie, jaka to jest ciekawa rzecz, że tych mikrofonów tutaj to się chwali bardzo ładnie, wyciąga się w moją stronę kilka. Moje nazwisko odmieniane w ostatnich dniach, tygodniach, a może nawet i miesiącach. Jak nie co dzień, to co drugi dzień przez różne przypadki. Żadna z waszych redakcji nie pytała mnie, czy potwierdzam, czy zaprzeczam, że jestem wielbłądem, bo może bym przedstawił jakieś zaświadczenie od biegłego weterynarza, który Prawda? Ale nie, nikt nie pyta. Nikt nie pyta. I tak pomyślcie sobie, jak żaden z waszych tam oficerów, przepraszam, redaktorów prowadzących, jak nie znajduje powodu, miejsca nie znajduje w czasie antenowym, na mnie osobiście, na Konfederację Korony Polskiej, to wiecie co? Klikalność przecież by była. Czyli gdyby to nie był cenzorski zapis, no to od czasu do czasu przez pomyłkę by ktoś zadzwonił, prawda?
Oni uwielbiają o nas mówić bez.
A nie dzwoni nikt przez pomyłkę, więc to jasne, że zmowa. I wy, szanowni państwo, wprawdzie z całym szacunkiem, ale niższej rangi oficerowie frontu ideologicznego, to terminologia jeszcze z czasów tamtego Sowieta.
No proszę się wstrzymać z takimi tekstami, dobrze?
Słucham?
Proszę się wstrzymać z takimi tekstami.
Pan będzie pouczał posła?
Serio?
Kim pan jest?
Serio?
Proszę nas tak nie określać.
A jaką...
Nie ma obowiązku tutaj stać za
Jesteśmy dziennikarzami, proszę mówić o
Tak?
pytaniami.
Serio?
swoich rzeczach.
A pan skąd?
Funkcjonariuszami.
A pan skąd?
Z Radia Z.
Och, to mówi do mnie Radio Z. Jesteśmy dziennikarzami, a nie funkcjonariuszami. Tak.
Kiedy ja ostatnio byłem w Radio Z na przykład?
Proszę pana, złamię moją zasadę, bo generalnie nie.
Kiedy ja ostatnio byłem w Radio Z, pytam się grzecznie.
O właśnie, pan prezes Korwin.
Kiedy ja ostatnio byłem w Radio Z?
Tak.
Przykładowo, z dziennikarzem.
Demokracja.
Kiedy?
Z zasady nie udzielam ekskluzywnych komentarzy i zawsze tak jak państwu odpowiadam, że przyjmę chętnie zaproszenie do programu na żywo, ale dla Radia Z ekskluzywnie komentarz BUHH.